Jest sobota, dwudziestego piątego maja, minęła godzina dwudziesta druga. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Maria Zwierzyńska. Czas na losowania. Przypominam Państwu, że w aplikacji mobilnej Lotto jest dostępny program lojalnościowy Win dwa, przeznaczony dla graczy online. Zachęcam do rejestracji, bo za każdą transakcję na gry lub gierki są naliczane punkty. Zebrane punkty można wymieniać na nagrody, na przykład doładowanie gier online albo też bilety do kina czy na eventy. Na start można otrzymać nawet z tysiąc punktów. Po szczegóły zapraszam na lotto kropka p l. A zanim rozpoczniemy losowania, będzie kilka słów o wczorajszych wygranych w Eurojackpot. Ta najwyższa to wygrana drugiego stopnia zawarta na lotto kropka p l o wartości prawie cztery i pół miliona złotych. Serdecznie gratuluję. W Multi Multi w opcji z plusem przy typowaniu ośmiu liczb mogą Państwo wygrać sto trzydzieści tysięcy złotych, przy typowaniu dziewięciu liczb trzysta tysięcy złotych, a dziesięciu liczb aż dwa i pół miliona złotych. Zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Następuje zwolnienie blokady i rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. Wylosowane zostały następujące liczby: czterdzieści sześć, pięćdziesiąt osiem, dziewięć, dwa, sześćdziesiąt pięć, trzydzieści dwa, dwadzieścia siedem, trzydzieści sześć, pięć, jedenaście, sześćdziesiąt siedem, czterdzieści, czternaście, piętnaście, szesnaście, dwanaście, osiemnaście, czterdzieści pięć, osiem i liczba siedemdziesiąt jeden, która jest plusem. W Mini Lotto wczoraj padło aż cztery piątki. Każdy ze zwycięzców zdobył prawie sto tysięcy złotych. Pora na kolejne wygrane w Mini Lotto. Losujmy.
W kasecie maszyny losującej znajdują się czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę. Rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. Wylosowane liczby to dwadzieścia sześć, trzydzieści trzy, trzydzieści jeden, dwadzieścia, cztery. Na każdym losie kaskady są dwa zestawy dwunastu liczb. Wystarczy w jednym z nich odnaleźć wszystkie wylosowane liczby, żeby wygrać ćwierć miliona złotych. Powodzenia! W kasecie maszyny losującej znajdują się dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. Rozpoczynamy losowanie dwunastu liczb. Wylosowane zostały liczby dwa, sześć, dwanaście, czternaście, trzy, cztery, dwadzieścia, jeden, dwadzieścia trzy, siedemnaście, dwadzieścia jeden, osiem. Główna wygrana w Ekstra Pensji to pensja na lata. Ta może być warta pięć tysięcy złotych, piętnaście, a nawet pięćdziesiąt tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez najbliższe dwie dekady. Zapraszam na losowanie Ekstra Pensji. W kasetach maszyny losującej znajduje się trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady. Rozpoczynamy losowanie. I oto wylosowane liczba. osiem, jeden, trzydzieści trzy, trzydzieści, siedem. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstra Pensji jest liczba dwa. Jeśli do zakładu Ekstra Pensji dopłacą Państwo złotówkę, to zagrają o sto tysięcy złotych premii w Ekstra Premii i to od ręki. Taką premię zdobyło już ponad stu czterdziestu graczy. Rozpocznijmy losowanie. W kasetach maszyny losującej znajduje się trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie. Wylosowane zostały liczby trzy, dwadzieścia cztery, dwa, trzydzieści dwa, szesnaście. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstra Premii jest liczba jeden. Pora na najważniejszy punkt programu, czyli losowanie Lotto. W puli na główną wygraną jest ponad dziewięć milionów dwieście tysięcy złotych. Trzymam kciuki, żeby te miliony trafiły właśnie do kogoś z Państwa. Zapraszam na losowanie Lotto, a zaraz po nim na Lotto Plus, w którym do zdobycia jest milion złotych. W kasetach maszyny losującej znajduje się po czterdzieści dziewięć kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokadę. Rozpoczynamy losowania. I oto liczby wylosowane w Lotto. trzydzieści dziewięć, dwadzieścia osiem, trzydzieści trzy, czterdzieści siedem, czterdzieści dziewięć, czterdzieści dwa. A teraz zapraszam na losowanie Lotto Plus. I oto liczby wylosowane w Lotto Plus. czterdzieści dwa, dwadzieścia cztery, trzydzieści siedem, dwadzieścia dwa, piętnaście, czterdzieści cztery. Na stronie lotto kropka p l można sprawdzić wyniki losowań i zagrać online. Grają Państwo o dowolnej porze i z każdego miejsca w Polsce. Na koniec przypominam, że trwa sezon wyścigowy na warszawskim Torze Służewiec. Polecam Państwu to miejsce na weekendowy wypoczynek. Kolejne studio Lotto już jutro wieczorem. Poprowadzi je Agata Jasińska, a będzie można je obejrzeć na lotto kropka p l i na profilach Lotto w mediach społecznościowych. Dobranoc.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, marzenia stają się rzeczywistością. Korzystasz z życia i nie martwisz się o przyszłość najbliższych. Teraz do wygrania czterysta milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.